Cześć, witajcie, to znowu ja, pułkownik Luki, i dzisiaj gramy sobie na serwerze Diax P V P i jest to pierwszy odcinek serii Minecraftowa rzeźnia, w której właśnie będziemy grali na tym serwerze i jest to serwer P V P. Jego I P będzie oczywiście w opisie. E, tak. E, na początku gry dostajemy taki ekwipunek, zbroja, miecz, łuk z Infinity, jedzonko. W skrzynkach znalezionych na mapach możemy również jakieś itemki zbierać, na przykład tak jak ja tutaj mam. Takie różne. O, może sobie weźmiemy jedną ender perłę. Dobra, idziemy, pokażę wam główną mapę. Bo tutaj jest też enchant, tutaj są te mm, kowadła i takie różne. <clears throat> To jest główna mapa. Są tutaj taka wieża. Dobra, bijemy gościa, bijemy. Kurde. Dobra, zginął. Okej. Tutaj mamy taką farmkę na mapie głównej. Tu jest taka wieża, ym, piramidka, w której są zwykle masakry, bo tu jest taka skrzynka, w której są różne ciekawe, fajne itemki. Nie ma teraz. No i zabili mnie. Dobra. Jedziemy szybko dalej. Chcę wam pokazać szybko całą mapę. Oprócz głównej mapy są tutaj warpy. Warp Hell, czyli takie po prostu piekielna. Warp pustynia to jest taka pustynna mapa, którą możemy się też dostać. Tędy przez zwykłą. Warp klatka to jest takie małe pomieszczenie do walki. I warp, yy, jak on się nazywał? Aha, i warp trybuny, to też takie małe. O, tutaj jest kuźnia, w której też jest skrzynka z fajnymi itemami. Jezu, kurde. Dobra, szybciej. Dobra. Muszę szybko. Razie się... Może nie będę aż tak całej mapy pokazywał, bo po prostu się nie da. Kiedy... O, cię goście atakują. Albo się po prostu szybciorkiem przelecę. Tutaj e, w tej kuźni właśnie są fajne itemki, ale nie będę <laughs> pokazywał, bo tam jest masakra. Tu jest e, enchant, tutaj takie grzybki. No i zaraz wam pokażę różne warpy. Tylko jeszcze kogoś zabijemy. Kurde, miksturką mnie rzucił.
Nie. No kurde. Dobra. Dobra. No tak wygląda mapa. Teraz wam pokażę warp pustynia. Aha, niestety tutaj trzeba czekać, aż teleport się rozgrzeje. Okej, tak to wygląda. Myślę, że jest to mój ulubiony warp. Jak widzicie, nad e, nikami ludzi są e, ilość ich H P. Kurde. Nie to... O, o. Dobra. Szybciej, szybciej, szybciej. Dobra. Pokażę wam jeszcze warp. Klatka. Okej. Tak to wygląda. Tutaj są naprawdę niezłe masakry. No. Zaraz zginę. Okej, zginąłem. E, dobra, teraz jeszcze... E, dobra, może nie będę wam pokazał Warp Hell, bo to jest po prostu piekielna mapa. To sami sobie zobaczycie, jak będę wam wszystko pokazywał, to... No to sami nie będziecie mogli odkrywać. Tylko wam powiem, że jest. I jeszcze wam warp trybuny. O, czekamy. Dobra. Tak to wygląda. Trzeba tutaj mini, mini parkurek zrobić, żeby tu wejść. I diaksowego atakujemy. No, czemu nie można go bić? E. No kurde. No i okej. Dobra, jeszcze pokażę wam mapkę i tyle. E, jeszcze chciałem z wami w tym filmiku poruszyć sprawę ostatniej YouTube'owej dramy. Zapewne e, słyszeliście ostatnio, że Mandzio, Minecraft Blow oraz S K K F pokłócili się o coś. Nie wiadomo dokładnie o co.
Yy, I chciałbym wam powiedzieć, co ja sądzę o tej dramie. Według mnie, no, kłótni są winne na pewno obie strony, lecz yy, według mnie S K K F yy, postąpił dosyć dziecinnie i głupio, yy, nagłaśniając tą sprawę. Według mnie oni to powinni załatwić prywatnie, gdyż to nie jest jakaś kłótnia, której wszyscy muszą wiedzieć, tylko to jest taka zwykła, prywatna. Tak jak powiedział y, Mandzio w tym filmiku, że no jest mnóstwo takich na pewno kłótni na YouTubie, których na pewno nie, nie ujrzały światła dziennego. No więc według mnie to było bez sensu i chciałbym, żebyście mi napisali w komentarzach, co wy sądzicie o tej dramie. O Jezu. Dobra. Dobra, jeszcze ostatnie wkroczenie na mapę i yy, ten, no i wam, yy, no i będziemy kończyć. Aha, jeszcze wam powiem, że tutaj y, można oczywiście nabijać levele i za zabijanie gościa dostaje się kasę. Jak zabijesz jednego gościa, to dostajesz pięćdziesiąt, możesz tutaj nabijać killstreaki, a jak ciebie, a jak ciebie zabiją, to mm, tracisz dwadzieścia i na warp sklep y, można kupować różne itemki, na przykład mleko, złote jabłka, y, drewno, diamenty i inne miksturki i różne takie wymysły. Łuk tutaj jest o tyle dobrze, że jest zaczarowany na Infinity, dlaczego, dzięki czemu się szybko nie kończy. Dobra, zaraz kończymy. Wow, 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 ale się wdałem, ale się wdałem, masakra, zaraz zginę. No i zginąłem. Dobra, myślę, że, to, że to by było na tyle. W pierwszym odcinku z tego serwera będą, w który, będą inne i których będę więcej pokazywał. No i to na razie tyle. Do zobaczenia, do zobaczenia w następnym odcinku. No, a I P będzie oczywiście w opisie. To